Z tymi historyjkami, anegdotkami wiąże się piosenka, z którą chciałem się z Państwem pożegnać, ale ta pioseneczka wymaga króciutkiego komentarza wprowadzającego. Otóż zadzwonił do mnie, nie wiem jaka tam jest tytulatura, szef wsi, sołtys, nie wiem, burmistrz, imperator, hegemon, no ktoś w tym stylu. I mówi: panie Tomaszu, my tam pana obserwujemy, jak pan sobie tam poczyna na tych deskach kabaretowych i mamy 15-lecie naszej wsi. Czy byłby pan tak miły i napisał tekst piosenki satyrycznej, kabaretowej dla naszego zespołu pieśni i tańca? Ja mówię, tak, czy jeszcze jakieś żądania, czy jeszcze jakieś elementy życzenia, zamówienia? Tak. Otóż spiritus movens tego zespołu jest nasz tutejszy okoliczny ksiądz proboszcz. I czy byłby pan tak miły, panie Tomaszu, żeby tego księdza proboszcza umieścić w jakimś takim dowcipnym, satyrycznym kontekście? Poszło nam to błyskawicznie. Ja wysyłam, po 2 dniach dostaję odpowiedź tak zwaną zwrotną. Panie Tomaszu, syf straszny, niech sobie pan robi z tą piosenką, co pan chce. Piosenka nazywa się Temat Tabu, a brzmi tak. La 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 la. Nic nie mówią o tym chłopy ani baby. U nas we wsi to po prostu temat tabu. Nasz ksiądz proboszcz, który prawi nam kazania co niedziela, ma jamnika rodem prosto z Izraela. La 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 la, ma jamnika rodem prosto z Izraela. Wątpliwości widzów wszelkich ty poniechaj, bo ten jamnik wabi się Icek Mordechaj. Proboszcz czystej krwi katolik stara się przybliżyć Boga, no a trzyma żydowskiego czworonoga. La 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 la, no a trzyma żydowskiego czworonoga. Z nienawiścią się patrzymy tam, gdzie Buda. Nie dość, że żydowska morda, jeszcze ruda. Lecz w przypadku tego kundla pochodzenie to nie wszystko, bo ten jamnik jest homoseksualistą. La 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 la, bo ten jamnik jest homoseksualistą. Dodam jeszcze, chociaż trudno w to uwierzyć, że ten jamnik lubi jeździć na rowerze. No i tutaj się wydłuża psa proboszcza grzechów lista, pies proboszcza, pedał Żyd, jeszcze cyklista. La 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 la, pies proboszcza, pedał Żyd, jeszcze cyklista. O jamniku także we wsi się powiada, że kraść lubi jabłka z sąsiedniego sadu. Oto kogo pod swym dachem trzyma ksiądz proboszcz dobrodziej, pedał Żyd, cyklista, no i jeszcze złodziej. La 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 la, pedał Żyd, cyklista, no i jeszcze złodziej. Z biegiem czasu cóż poradzisz, Boża wola. Jamnik coraz wyraźniejsze ma zakola. Niech więc o księżowskim kundlu cały naród prawdę słyszy. Pedał Żyd, cyklista, złodziej, jeszcze łysy. La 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 la, pedał Żyd, cyklista, złodziej, jeszcze łysy.
Choć to temat tabu, to dośpiewam resztę, że ten jamnik jest z okolic Bukaresztu. No i tutaj wyliczanka, niech od nowa się zaczyna. Pedał Żyd, cyklista, złodziej, łysy cygan. La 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 la. Pedał Żyd, cyklista, złodziej, łysy cygan. Wbrew zakazom jamnik czyni to uparcie. Z tutejszymi psami dzieli się swym żarciem. Pedał Żyd, cyklista, złodziej, łysy cygan. To nie wszystko, bo z poglądów i zachowań komunista. La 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 la. Bo z poglądów i zachowań komunista. No i jeszcze jamnik ma instynkty łowcze. Raz na polu zagryzł pasącą się owcę. Pedał Żyd, cyklista, złodziej, łysy cygan. Boli serce, no bo jeszcze komunista i morderca. La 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 la. No bo jeszcze komunista i morderca. Psia postawa niesie pozytywne skutki. Niech prawdziwy temat tabu świat zobaczy. Nasz ksiądz proboszcz wielką słabość ma do chłopców i do wódki, lecz przy tym jamniku można mu wybaczyć. La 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 la. Lecz przy tym jamniku można mu wybaczyć. Dziękuję bardzo. Pano. Świetnie.